Najgorsze jest to, że każdy z was, który jest oszukany młodym twórcą, twórcy to są wrażliwi ludzie, sięgają po dragi, po alkohol i dlatego będę z tym walczył i dlatego będę wam w tym pomagał. Bo ci, co was oszukują z firm fonograficznych, to są ćpuny i alkoholiki z wyboru, bo mają na to kasę. A wy sięgacie po to, bo jesteście bezsilni, bo jesteście oszukiwani, że wasza twórczość jest zła, że jest niegotowa, że trzeba być dopisanym do ZAiKS-u i tak dalej. Czego wy się boicie, że mówicie, tu piszecie mi, że to mafia firm fonograficznych. Jaka to mafia? Sandały, kaptury i różowe skarpetki. Ludzie, by tak kopną w dupę, to by tak lecieli i, be- i będą lecieli. Słuchajcie, skala oszukanych was, młodych ludzi, twórców, jest niebotyczna. Oszukują was jak? Chcecie zobaczyć, jak to działa? To już wam powiem. Nagrajcie sobie sami piosenkę, nagrajcie sobie w studiu, zapłaćcie, idźcie do rozgłośni radiowych i poproście, żeby was zagrali teraz. <laughs> Zobaczycie, jak wam radiowcy pomogą. Powiedzą, że utwór jest jeszcze niegotowy, że to trzeba być w firmie fonograficznej, że to, że tamto. A tak naprawdę słuchają się jak psy na smyczy tych firm fonograficznych, dlatego że te firmy nawet nie płacą im za nic, tylko dają muzykę. Taylor Swift, innych jakichś ciot yy, do puszczania i dlatego radiowcy i rozgłośnie radiowe nie płacą firmom fonograficznym, tylko się odwdzięczają, że puszczają to, co te firmy chcą, ale nie was. Bo jak wy jesteście młodzi, zdolni polscy twórcy, to jesteście blokowani specjalnie, żebyście dupy nie zawracali i nie przeszkadzali w sprzedaży zagranicznych yy, bum, yy, pieśni. O, uwaga, wszyscy muzycy się spinamy teraz w całej Polsce, i znani, i nieznani. Kto z was był namawiany do korzyści majątkowej w zamian za puszczanie swoich piosenek, albo yy, namawiał was ktoś z radia lub z firm fonograficznych, żeby się dopisać do ZAiKS-u w zamian za promocję, piszcie do mnie, wszystko to będziemy pokazywać i tak dalej. I tu pytanie do Staszka Trzcińskiego, który nie jest nawet muzykiem, tylko jest znajomym muzyków, u- uwiązany ostatnio w aferę z dotacją z Ministerstwa Kultury. Staszku, czy to prawda, że czterdzieści tysięcy muzycy musieli kłaść za nagrodę Fryderyk? A? <laughs> A czy to prawda, że ty pomagałeś wchodzić na scenę komuś, kto wręczał tego Fryderyka? Może odpowiedz internautom, bo jak nie, to i tak cię złapiemy i się dowiemy. Nie macie pojęcia, jaką srakę mają teraz firmy fonograficzne, nie o was, tylko o to, że ich dochody spadną przez takiego wariata jak ja. A ja się nie boję, ponieważ ja mam coś w zanadrzu na nich. Zawalczymy o miejsce naszej twórczości w rozgłośniach i w telewizjach. Słuchajcie, dlaczego my Polacy, polscy twórcy, kuźwa, my nie możemy być puszczani w polskim radiu? Dlaczego? Co mi obchodzi jakaś tłusta Beyoncé, czy jakaś Taylor Swift, która śpiewa o patriarchacie na scenie, którą zbudowali faceci? Ludzie kochani, piszcie mi o tym wszystkim, zobaczycie, jaką srakę będą miały. Rock and roll i żyjcie na trzeźwo.